Cześć, witajcie w nowym vlogu, w którym pochwalę się moim nowym zegarkiem. Zrobimy unboxing zegarkiem, na który czekałam wiele miesięcy, bo to prezent od pana małżonka, ale jak gdyby problem leżał po mojej stronie, bo nic mi się nie podobało, albo podobało mi się wszystko, byłam niezdecydowana, wiele marek wchodziło w grę, ale jest zegarek, no i jest to klasyk. Postawiłam, oglądałam, powiem Wam, i zastanawiałam się nad zegarkiem marki Omega. Gdzieś tam był Breitling po drodze też oglądany, ale ostatecznie tak padło na markę Rolex, czyli takiego, można by powiedzieć, Ferrari albo nie wiem, który tam jeszcze Lamborghini wśród <laughs> zegarków. Tak, jest Rolex. Po drodze mierzyłam wiele tych zegarków i w Hiszpanii, i w Szwajcarii, i na lotnisku, i w różnych sklepach. Mierzyłam, patrzyłam, taka nie byłam do końca zdecydowana, ale ponieważ jest to prezent, od razu powiem, od mojego pana małżonka z okazji moich urodzin, moich imienin i kolejnej rocznicy ślubu, tak mąż ciach wszystko zebrał i taki jeden prezent konkretny kupił, to bardzo mi to pasuje. Sama posiadam skromny zegarek Rado, jakieś tam inne, mniejsze marki, ale chciałam mieć jeden porządny zegarek i po obejrzeniu naprawdę wielu modeli, wielu marek zdecydowałam, że tak, że Rolex, dorosłam już do tego, bo uważam, że zegarek Rolex to nie jest dla dwudziestokilkulatki, myślę, że to jest dla kogoś starszego, bo jeżeli taka dwudziestokilkulatka dostanie Rolexa w tym wieku, to co potem? No potem już co? No potem już <laughs> nic więcej nie ma. Więc poczekajmy sobie, słuchajcie, uważam, że tak. Trzeba tym życiem się delektować i takie przyjemności i smaczki tak troszkę później. To będziecie jeszcze bardziej doceniać i właśnie ja bardzo doceniam ten zegarek. Już Wam pokażę, ale kilka takich ciekawostek, jeśli chodzi o markę Rolex, bo myślę, że i Was też zaciekawią. Od razu powiem, że mój mąż jest pasjonatą zegarków i codziennie ogląda jakiś filmik, jakiś vlog. W ogóle ma tam posubskrybowanych z całego świata ludzi, którzy opowiadają ciekawie na YouTubie o zegarkach i on ma totalnego fioła i codziennie ogląda. Ale ja też znalazłam takich kilka smaczków, dziewczyny, dla Was. Po pierwsze, zegarki Rolex są składane ręcznie, czyli każda część tego zegarka składana jest przez człowieka, każda część mechanizmu, najmniejsza, składana jest ręcznie. Więc to naprawdę To wiem, że tak jest w marce Rolex, nie wiem, jak jest w innych markach, ale naprawdę na to kładzony jest nacisk i rzeczywiście tak jest. W zegarkach marki Rolex używana jest stal najwyższej jakości, odporna no, na całe zło <laughs> otaczającego świata. Czyli słuchajcie, ta stal to jest o jakiejś takiej wartości 904L. Normalnie tam producenci innych zegarków mają taką wartość tej stali 316L, ale widzicie, oni mają tam właśnie własną, taką najdroższą, najlepszą stal 904L i rzeczywiście odporną na jakieś zarysowania, na jakieś takie zewnętrzne wypadki. Słuchajcie, oni mają też, marka Rolex ma swoją własną odlewnię złota. Wydaje mi się, że to dzięki temu zabezpieczają się przed spadkiem wartości złota, więc widzicie, oni sobie to tak ładnie ogarnęli. Oczywiście jest to szwajcarski zegarek z angielską, tam londyńską historią w tle. I słuchajcie, najdroższy zegarek, jaki został kupiony na aukcji, to zegarek Daytona Paula Newmana, czyli takiego znanego kiedyś i aktora, reżysera, on też się ścigał w wyścigach samochodowych w formule i on kosztował, słuchajcie, nie wiem, czy to 2014, 17, jakoś tak niedawno został sprzedany za 17 milionów 800 tysięcy dolarów. I słuchajcie, jak trwała aukcja, to od razu cena wywoławcza tego zegarka była milion złotych, milion dolarów i ktoś od razu ciach przebił, telefoniczna oferta na 10 milionów, czyli 10 milionów dolarów od razu ktoś chciał tak bardzo ten zegarek Daytona, właśnie model pana Paula Newmana, piękny, taki no klasyka, no ile to już ma lat ten zegarek, cudo. No takie naprawdę cudo, cudo. No za 17 milionów to musi być duże cudo. Słuchajcie, ogólnie wyprodukowanie jednego zegarka Oyster, a ja mam Oystera, trwa cały rok. Słuchajcie, tyle, żeby taki jeden zegarek wyprodukować. Tam złożenie go już, to nie wiem, 2,5 godziny jakoś tak. Ale rzeczywiście, żeby wyprodukować taki zegarek, to musi minąć rok, słuchajcie, o właśnie Oystera. I następuje ten moment, kiedy Wam pokażę mojego właśnie Rolexa. Słuchajcie, jest to Rolex używany, ale wygląda jak nowy i dlatego zdecydowaliśmy się na niego. Pamiętajcie, jeżeli będziecie kupować kiedyś zegarek marki Rolex, to starajcie się go kupić właśnie z papierami, tak jak my, i z opakowaniem. Wtedy łatwiej będzie Wam ewentualnie kiedyś odsprzedać. No dobrze, to zrobimy unboxing. Karola widać. Otwieramy. Tu, du, du, du. Tutaj też widać.
Czy nie widać? Widać. Widać, tak? Dobrze, bardzo proszę. Otwieramy, słuchajcie, jest mój zegareczek Oyster Perpetual Datejust w rozmiarze 36 mm. Słuchajcie, to jest rozmiar, można by powiedzieć, i męski, i kobiecy jednocześnie, bo teraz są czasy, kiedy my kobiety nosimy większe zegarki i tak oto prezentuje się mój nowy zegarek, właśnie Oyster Perpetual Datejust, bo ma datownik, takie tak zwane, jak widzicie tutaj, oko cyklopa. Nazywany jest ten datownik, czyli to jest takie przyklejone szkiełko powiększające, gdzie widać datę. No i słuchajcie, wybrałam sobie w takim jednym monochromatycznym looku. Zastanawiałam się nad bicolor, czyli na trochę złotym, trochę właśnie metal, ale zdecydowałam, że jednak taka klasyka będzie lepsza. Robiliśmy głosowanie, bo jeszcze jeden zegarek Rolex chodził w grę i ja powysyłałam koleżankom, taki właśnie dwukolorowy, ale wszystkie mówiły, bierz ten, bo to jest, słuchajcie, klasa. Jak widzicie, on ma taki bezel, czyli tą ramkę szkiełka taką ozdobną, dzięki czemu, no troszeczkę bardziej się dzięki temu bezelowi, tej ramce szkiełka, on się tak troszeczkę bardziej, widzicie, jest taki biżuteryjny. Ale słuchajcie, są dwie bransolety. I ja mam bransoletę właśnie Oyster, jest też taka inna, bardziej biżuteryjna, nazywa się Jubilee, też bardzo ładna. Ale ja chciałam, słuchajcie, taką klasykę nad klasyki i właśnie tak prezentuje się mój nowy zegarek. Tarararau. Marzył mi się ten Rolex, nie powiem, marzył mi się, jest, pasuje, już go nosiłam do moich stylizacji, bo ja ostatnio trochę skromnie z biżuterią mało jej noszę. Miałam też takie lekkie zawahanie, czy aby na pewno ten, bo jednak mam na przykład pierścionek zaręczynowy mam w żółtym złocie, ale wszyscy mówili, daj spokój, teraz miesza się właśnie złoto ze srebrem, ze stalą, kombinuje się, nosi się jak się chce, więc tym się nie przejmuj. Zresztą Rolex może być w każdym kolorze, może być i złoty, może być żółte złoto, różowe złoto, ale może być właśnie taki cały w metalu też pięknie. No taki, powiem Wam, on ma już kilka lat, jak nie kilkanaście, ja nie znam szczegółów, słuchajcie, bo ja nie brałam już tam udziału tam w sprzedaży, więc nie wiem nawet dokładnie, ale podoba mi się, jest taki, no taki mój wymarzony, powiem Wam. Pamiętam jak dziś, to było 5 lat temu, kiedy ja właśnie taki zegarek 5 albo 4 lata temu przymierzyłam mojej znajomej i pomyślałam, wow, sama chciałabym mieć taki zegarek. Tak, chciałabym kiedyś mieć takiego Rolexa. No i po tych 4-5 latach jest spełnione marzenie. Cieszy mnie ogromnie ten zegarek. Ja na pewno będę go nosić, bo widziałam właśnie, że <laughs> wiele osób, którzy ma Ma Rolexa, też noszą taką cienką niteczkę, na przykład czerwoną na szczęście, albo zieloną. Może coś też będę przy nim nosić, jeszcze zobaczę. Na razie go noszę tak sauté, przyzwyczajam się, bo on jednak jest troszeczkę większy. Ja nie chciałam takiego malutkiego, bo chciałam taki właśnie jeden akcent mocniejszy i to jest właśnie 36 mm, czyli tak naprawdę ten rozmiar mogą nosić i kobiety, i mężczyźni. No właśnie w Rolexach jest to, że to oko cyklopa przyciąga wzrok i jak już widzicie coś takiego, tutaj takie wybrzuszenie, to już wiecie, że to jest Rolex, bo Rolexy tak właśnie mają, z tego co mi wiadomo. No i jest, słuchajcie, no i ten Rolex pewnie pojawi się w najbliższych stylizacjach, czy na moich blogach, vlogach. Dołączyłam do, widzicie, grona posiadaczy tego zegarka. Jestem przeszczęśliwa, jestem trochę onieśmielona, ale przeszczęśliwa i zadowolona, że wreszcie go mam. I teraz koniecznie dajcie znać w komentarzu, czy tam Wam się marzy taki Rolex. Wiem, że wiele z Was już posiada taki zegarek. Jestem ciekawa, jaki to jest model właśnie marki Rolex, a może właśnie jesteście w teamie Omega albo w jeszcze jakimś teamie zegarku, z którym się nie możecie rozstać. To koniecznie dajcie mi znać, czy się podoba. Jeżeli tak, to łapka w górę, zostawcie komentarz, jaki jest Wasz wymarzony zegarek. Też jestem bardzo ciekawa. Dziękuję za dziś. Mam nadzieję, że cieszycie się razem ze mną. Do następnego razu. Dziękuję. Pa!